White streets empty, just me in the cold. Your face somewhere far, miles I can't hold. I watch my breath dissolve into the air. Each cloud a word I wish you were here to share. The snow keeps falling, like time we can't stop. Everything's quiet, but my heart won't drop. I'm breathing winter.
Witam Was, moi drodzy. Jak zauważyliście już, u nas spadło trochę śniegu. Nie można powiedzieć, że to śnieg, ale trochę tak popruszyło. Zrobiło się zimowo. Chociaż powiem Wam, że u nas to takich zim nie ma. A zresztą chyba teraz to już nigdzie tych zim nie ma, tak jak kiedyś. Już minęły te czasy. Sobie szybko poskładam pranie. Pościągam, poskładam. Żeby Wam coś pokazać, to najpierw trzeba zasłużyć, czyli trzeba coś zrobić. Święta zbliżają się wielkimi krokami. Coraz to bliżej do tych świąt. Pracy też coraz to więcej. <laughs> Pamiętam, jak co roku zawsze mówię, że nie, za rok nie będę tyle rzeczy robiła. Po co? Po co spędzam tyle czasu? Ale rok później robię to samo. Pewnie w tym roku też, chociaż naprawdę już bardzo dużo ograniczyłam. Zrobiłam tak zwane cięcia. Dużo rzeczy już nie robię. Albo robię w mniejszych ilościach. No po co to siedzieć tyle w kuchni? Dużo osób. W ogóle taki jakiś, nie wiem, nowy trend jest, że nie robią świąt, wyjeżdżają. Znaczy się nowy, to nie jest nowy już. Trwa trochę. Gdzieś wyjeżdżają. <laughs> To ja wam powiem, że ja zawsze po świętach, nie no, nawet już jak w święta siedzę taka, wiecie, zmęczona. Siedzę i to mówię tak, nie, ja na drugi rok też gdzieś pojadę. No, ale przychodzi to drugi rok i nigdzie nie jadę. <laughs> Nie wiem, też tak macie?
Nie wiem, jakoś tak ta tradycja. No, nie wyobrażam sobie świąt bez świąt. No. Tak odgrażam się co jakiś czas już. No, chyba tego nie wykonam. A, przyszedł mój łobuz, obrażony na cały świat. Śniegu trochę popadało i zimno się pieskowi zrobiło. No ale wam pokażę. Pani go ubrała. No, przyszedł rozpraszać jak zwykle. No, a jak już tak o świętach mówimy, to jeszcze, znaczy się ja mówię, wy słuchacie. Myślę, że słuchacie. To jeszcze wam powiem, że co roku też mówię, że ja już nic nie kupię, nic. Nic nie potrzebuję, żadnych ozdób dekoracji. Ale zawsze coś tam kupię. Nie wiem, też tak macie? Staram się unikać, ale pokażę wam chodzenia po takich po sklepach z tymi dekoracjami świątecznymi. No, także jak mówiłam, miałam nic nie kupować na święta, ale zawsze coś się kupi. Tu kupiłam taką bardzo miniaturkową gwiazdę betlejemską. Zaraz sobie ją wsadzę. Kupiłam sobie też takie kwiatki złote, no, bo ja mam dużo dekoracji ze złotem. Które mi się przydadzą. Jeszcze nie wiem, gdzie je przypnę. I kupiłam sobie mój pierwszy kubek świąteczny, bo tak się, wyobraźcie sobie, złożyło, że nie miałam kubka świątecznego. No i pokazałam, kupiłam dwa. Dwa takie z ptaszkiem. A mój Sebastian powiedział mi, że nie wiedział, że <laughs> będzie miał na święta kubek z ptaszkiem. Czyli nie był zadowolony. Na szczęście ten kubek z drugi kubek z ptaszkiem miał tutaj taką wadę na uszku. No i wymieniłam.
Na wzór z dzwoneczkiem. Nie wiem, czy to tak widać tu, czy tak bardziej jest słabe oświetlenie. Dzwoneczek. A tu ptaszek. Ale przyznacie, że ptaszek ładniejszy, nie? I kupiłam jeszcze jeden taki dla syna z dzwonkami. A sobie do kubeczka kupiłam w Lidlu. Nie wiem, czy w Polsce też takie macie. Czy u Was w Lidlu, o tak powinnam powiedzieć. Nie wiem, czy to widać dobrze. To jest gorąca czekolada. Będę miała do kubeczka. Co pić z tego pięknego kubeczka. Gwiazda betlejemska już wsadzona. Teraz sobie wystawiam takie świeczki. Też je kupiłam w Lidlu akurat, ale to już wcześniej. Zrobiłam sobie taką podstawkę. I je tu tak ustawię, bo raczej je palić nie będę, bo one zdrowe to na pewno nie są. Ale dekoracyjne. Tak pomału trzeba już się wprowadzać w ten nastrój świąteczny, bo już wszędzie są od dawna już te produkty świąteczne, wiadomo. W Polsce znajoma nawet mi mówiła, że nie wiem, we wrześniu czy w sierpniu, chyba w sierpniu gdzieś tam widziała te ozdoby świąteczne. No już lekka przesada. Ja Wam powiem, że mnie to się bardzo podobało, tak jak było kiedyś. W Wigilię ubierało się choinkę i wtedy człowiek tak czekał na te święta, tęsknił, no taki był spragniony tych świąt, a teraz jak, nie wiem, no ja tu u nas już widziałam we wrześniu na pewno ozdoby w sklepach świąteczne. No i to już nie ma takiej radości jak kiedyś. Jejku, pamiętam, <laughs> teraz się cofam do przeszłości, ale pamiętam, jak tam przywieźli, kiedyś jak przywozili mandarynki. O matko, co to było? Mandarynki, pomarańcze jak rzucili na święta. To były święta wtedy. A nie. Teraz wszystkiego pełno pod dostatkiem. Ja już też, widzicie.
Wpadłam w szał, chociaż miałam nic już nie kupować. To jeszcze sobie postawię takie świeczuszki. Też sobie kupiłam. Dwie takie gwiazdeczki. I te raczej będą używane. Teraz sobie włączę. Ojej. Nie wiem, tak wszystko zmieniają i człowiek też tak idzie w tym kierunku. I proszę. Koniec listopada. <laughs> A ja już świętami się zajmuję. No. Tak delikatnie, świątecznie, <laughs> nastrojowo. A wy jak? Kiedy ubieracie choinki? Bo u nas to szybko. Już w niektórych domach, gdzie chodzę, sprzątam, to już mają choinki poubierane. A bo u nas teraz w weekend będzie uroczyste zapalenie światełek. Może się wybiorę, to zdam wam relację. A nie wiem, czy tu widać moje kapcie, w jakich się w Irlandii, w jakich się chodzi w kapciach. <laughs> Z owczej wełny, cieplutkie, milutkie, polecam. No. A, coś wam jeszcze pokażę. Wiem, że jestem taka chwalipięta, ale słuchajcie, byłam dzisiaj na tych moich zajęciach i uszyłam taką skarpetę. <laughs> Profesjonalna to ona nie jest, ale własnej roboty. Chciałaby być jeszcze taka trochę zaprasowana, może tu coś pomarszczone. Moja pierwsza w życiu skarpeta. Może ją tu zawieszę. <laughs> Nie tak chyba kolorystycznie, nie wiem. No taki wybrałam materiał. To jest taki ciemny szary. I tu czerwony. Bo były jakieś w kratkę, ale mi nie pasowały. Ja tak nie lubię tyle tych kolorów. Uuu, ciemniutka.
No, ale to tak na początek. Nie chce mi się jeszcze, tylko tak z tego, co mam tu blisko pod ręką. Będę musiała wyciągnąć wszystkie dekoracje z góry. Chcę sobie zrobić kakałko, właściwie tą czekoladę. I wzięłam się za ściąganie naklejek z mojego kubeczka i powiem Wam, że taki klej używają. Taki to powinien być do butów, a nie do kubeczków. <laughs> A nie do naklejek, o. Nie no, to jest straszne. No, a muszę się Wam czymś pochwalić. Tak w ogóle tam mało o sobie mówię, ale walczę teraz ze słodyczami. Nie wiem ile, znaczy się ze słodyczami. Ja tak ogólnie nie jem słodyczy, ale lubię coś mieć do kawy. Bo pochwalić Wam się chciałam nie tyle tym, że walczę ze słodyczami, ale że już, no bo dopiero od sierpnia nie palę. Wstyd się przyznać, ale paliłam. Paliłam niedużo, ale paliłam. W pandemii rzuciłam papierosy normalne. Też ich dużo nie paliłam, ale tak całkiem nie potrafiłam rzucić. No i w pandemii rzuciłam te normalne, śmierdzące, jak to się mówi. I paliłam tego elektrycznego. Też niedużo, no ale paliłam. A teraz rzuciłam kompletnie i nie palę. No ale już w ogóle dawno całkiem ograniczyłam, tak maksymalnie ograniczyłam. No ale zwiększyłam ciastami. Zamieniłam, o, <laughs> na ciasto do kawki. Już tak patrzę, bo ja to mam tendencję do rozgadywania, potem połowę wycinam. A już chciałam Wam powiedzieć, albo czekajcie, zrobię z te kakao, umyję kubek, zaraz wracam. Pozbędę się reszty tego kleju, go trochę wyparzę i robię kakao. Czekoladkę trochę taką oszukaną, żeby nie było tego dużo słodkiego. Dosypię sobie tej czekoladki, ale nie mam już takiego gorącego. To mi się tak mocno nie rozpuści. Nie będę przesadzać.
Ach, tak mi się to przykleiło. Też nie będę wysypywać. W puszkę, tak wrzucę. Poprzednie kupiłam 2 lata temu. Taką. Tą samą. I przechowuję sobie w niej kawę. No to więcej niż 2 lata. To jest 3. No. Dobra. No tak fajnie się trzyma ten kubek. Trochę duży, ale dobry. A jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Kupiłam sobie na święta, ale mam nadzieję, że się nie skuszę i nie otworzę. Do mojego kubeczka pod ten. Ten sam ptaszek będzie w komplecie. Nie, Hektorku, nie otwieramy tego. A ty znowu tu przyszłeś do mnie. Ja nie wiem, co ten psisko się tak nauczyło, że musi ze mną być. A właśnie, bo chciałam wam pokazać, bo Hektorek dzisiaj przyszedł z dworu i się trząsł. No chodź, tu chodź. Jak galaretka. <laughs> I patrzcie, co on ma ubrane. No, ach, ty chciałeś skontrolować. Pokaż się. Pokaż, jaki masz tutaj golfik, no. Jak Hektor był mały, to kupowaliśmy mu takie kubraczki. <laughs> Ale stwierdziłam, że pies to pies. On też tam źle w tym chodzi. Tak jakoś sztucznie. No. I teraz ten. Nie kupuję mu, ale dzisiaj tak przyszedł jakiś, nie wiem, tak zmarznięty. No ja mówię, a są te golfiki, to mu założę. Mama jeszcze taki, córka mi kiedyś kupiła taki musztardowy, też ładnie. Zresztą jemu tam każdy kolor pasuje. No, a chciałam wam się, bo tu mi Hektor zawsze mnie rozproszy, zapytać, kiedy wy ubieracie choinkę, bo ja tak myślę, że może za tydzień, bo zawsze mówię, że ubiorę, bo tutaj jest tak, że my Polacy, tak jak tam wcześniej już mówiłam, nie wiem, czy to dam, ten materiał, ale powtórzę w razie co, że my Polacy mamy taką tradycję, że ubieramy Wigilię. Ubierało się kiedyś. Później zaczęłam ze względu na dzieci ubierać trochę wcześniej, tydzień wcześniej nawet, no ale nie tak jak tu szybko. No ale już tyle lat tutaj mieszkam, no człowiek tak przywykł. No i też Ubieram wcześniej tą choinkę, bo tu jest tak, że po świętach to tak jakby pstryczek i nie ma nic, nie ma świąt. A my jednak w Polsce trzymamy te choinki dłużej. Ja to pamiętam, mój syn na początku stycznia, 12 się urodził, to zawsze do jego urodzin była trzymana choinka, bo jakieś urodziny miał wyprawiane w Polsce. No, to zawsze była tak długo choinka. A tu to tak dziwnie już tak palić choinkę po świętach, bo nikt nie ma tu nic zapalone. Już się nic nie pali. Świąt, tak, nie świąt, tylko Nowego Roku, to tu też Sylwester, Nowy Rok nie jest tak hucznie obchodzony jak w Polsce. Żadnych petard nie ma. Petardy to tutaj są na Halloween. To znaczy na Nowy Rok. Też tu są petardy. Te sztuczne ognie, ale to w większości Polacy. No. Tak jakoś inaczej. Co kraj, to obyczaj. No. Także napiszcie mi, kiedy wy ubieracie choinkę. Może już macie niektórzy. <laughs> Nie wiem, zobaczymy. No ja jeszcze nie mam, ale muszę to ubrać. No nigdy nie miałam ubranej tak jak oni mają tutaj na te zapalenie światełek. To za wcześnie. No fakt, że światełka tu przed domem zakładamy wcześniej. Z tego powodu, że później może być zimno, nie? Różnie z tą pogodą, także wcześniej. No lubię takie światełka. Teraz to ogólnie chyba coraz to mniej tych światełek, bo prąd taki drogi, nie wiem. W Polsce na pewno też. A my tutaj mamy wszystko na prąd. Ogrzewanie, no wszystko. Także u nas tego prądu trochę idzie. Dlatego ciupkę oszczędzamy, nie włączamy na full, jak to się mówi. Znaczy się, ja w ogóle nie lubię tak gorąco. W jednym domu, w którym sprzątam, było 22,5 stopnia. Myślałam, że się tam ugotuję. Ogrzewanie podłogowe. <laughs> Masakra. No, ale mówiłam tam dziewczynie, że mi to jest za gorąco, no to teraz przyjeżdżam, to nawet miałam 20,5 stopnia. <laughs> Od razu lepiej. Duża różnica. Bo już myślałam, że zacznę nosić moje nowe sandałki do pracy tam. <laughs> <sighs> Co to jeszcze chciałam wam powiedzieć? A, u jednej starszej pani sprzątam i ona ma taki fajny drzewo z takimi karmnikami dla ptaszków. I wzięłam ostatnio, się pytałam, czy mogę, to ten, pani się zgodziła i wzięłam ostatnio kamerę, sobie tam postawiłam i nagrałam. Także obrabiam ten filmik, ale tam, no mimo że miałam też ten mikrofon na dworze, bo to nie chciałam, żeby mi ten, ale nie wiem, czy ten mikrofon mi nie zadziałał i to jest tam dźwięk tylko z samej kamery, bo jednak słychać jakieś te powiewy wiatru i sąsiada z tyłu słychać, który sobie nawet w pewnym momencie włączył piłę, coś tam ciął. <laughs> Na tak bez słuchawek to nie jest takie, no takie denerwujące, ale ten, popsuł mi facet film. <laughs> Ponad 2 godziny tam stała ta kamera. No. A on tam i tam coś z kimś rozmawiał, nie wiem. No normalne życie <laughs> prowadził swoje, ale nie wiedział, że psuje mi w tym momencie moje nagranie. Nie wiem, bo zobaczę, jak to mi się tam uda zrobić, bo obrabiam w takim programie darmowym, ale z tego względu, że przy darmowym nie mogę tak obrabiać dźwięku, że <clears throat> nie mogę wyciszyć jakichś tam szumów, coś tam, hałasów niepotrzebnych, to sobie teraz chwilowo wzięłam takie na parę dni darmowe, na próbę, nie wiem, zobaczę, może mi się to uda. W każdym bądź razie już teraz Was na ten filmik zapraszam ogromnie. Nie wiem, dam go takiego długiego. <laughs> Oczywiście to nie dla wszystkich, bo nie każdy lubi, no i nie każdy ma czas. Ale dla tych, którzy na przykład, nie wiem, nie mogą wyjść z jakiegoś powodu, poobserwować sobie ptaszki, no i w ogóle ciężko tak gdzieś sobie usiąść z 2 godziny i obserwować. A gdyby ktoś chciał, no to u mnie znajdzie. <laughs> Ale tak jak powiedziałam, kubek to jest mój pierwszy. Nigdy nie miałam świątecznego takiego kubka. No, nie przypominam sobie. Takiego typowo świątecznego.
Dobrze, moi drodzy, ja Was zapraszam jeszcze na trochę do mnie. Oczywiście dziękuję Wam za każdą wizytę. Jest mi bardzo miło, że nas odwiedzacie. Ja przy okazji pozdrawiam Grzesia. Także Grzesiu, pozdrawiam Cię i dziękuję za to, że tak <clears throat> polecasz mój kanał. <laughs> No. Bardzo Ci dziękuję. Nie wiem dlaczego, bo tak o, widziałeś u mnie tyle potknięć, ciasto wchodzi do piekarnika, już z niego nie wychodzi. <laughs> Ciągle coś się dzieje, coś nie tak, znaczy się <laughs> w tym sensie. Tak w ogóle to, co się u mnie może dziać? Jak już kiedyś tam znajomej mówiłam, że osoby, które mają dzieci mniejsze, to u nich się coś dzieje, a u nas w domu co? Hektorek skoczy mi na kolana i to wszystko. <laughs> U nas nie ma takiego, nie wiem, musiała biegać, nie wiem, po tam, czym bym was mogła zaskoczyć. Tak ogólnie na moim kanale, no to nie ma takich, wiecie, nie jestem jakaś przebojowa, nie wiem, czym bym was tu mogła tak zachęcić. No, taka jestem zwykła. <laughs> Zwykła gospodyni domowa, że tak powiem. <laughs> Moi drodzy, ja już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony czas. Zapraszam jeszcze na resztę filmiku, gdzie pokażę Wam, jak pospacerowałam sobie, pooglądałam wystawy świąteczne. <laughs> Starałam się nic nie kupić, no ale coś tam jednak kupiłam.
Frozen moment breaks into the distance aches like frost on glass, but I hold our summer in the past. I'm breathing, breathing you. Silver night still taste of something true. The city sleeps beneath the crystal sky. I trace your name frost and watch it die. The lamplight makes halos on the ground where we once walked before you were.